Cześć, z tej strony Tom Gac. Jeśli nie chcesz stracić swojej kobiety, to powiem Ci o jednej, jednym z najczęstszych przyczyn, która właśnie powoduje to, że kobiety odchodzą od facetów. I to jest to, że w Twoim związku jest monotonia, czyli po prostu przestałeś dbać o jakość Waszej relacji. Można też powiedzieć, że przestałeś wywoływać emocje w kobiecie, bo jakby nie patrzeć, największe emocje w kobiecie wywołuje się przez jakieś działanie, a nie przez to, co do niej mówisz. Oczywiście mówienie jak najbardziej w emocjonalny sposób jest potrzebne, natomiast jeśli tylko mówisz, a nic nie robisz, no to po prostu nie licz na to, że kobieta będzie chciała dalej z Tobą żyć w długoletnim związku. I to się tyczy szczególnie jeśli jesteś w długoletnim związku, ponieważ bardzo często jeśli jesteś już długo z dziewczyną, to oczywiście uważasz, że mniej musisz się starać. Już nie trzeba tak często wychodzić na miasto i wychodzisz z nią raz na pół roku albo zabierasz ją gdzieś raz na rok. Sądzisz, że i tak przecież ona od Ciebie nie odejdzie, bo już tyle czasu jesteście razem, a tu nagle ciach, babka w piach, czy jakoś tak <laughs> i ona po prostu odchodzi. A potem płacze, dlaczego to się wydarzyło, jak to się mogło się stać i tak dalej, i próbujesz ją odzyskać, popełniasz przy tym masę innych błędów, ale to temat na inny raz. I właśnie najprawdopodobniej to źle zrobiłeś, że po prostu monotonia zabiła wasz związek i to się tyczy szczególnie związków z długoletnim stażem, ale również związków facetów, którzy są w krótkich związkach i oni też nie powinni o tym zapominać, tak? I zanim przejdziemy dalej, daj kciuka w górę, zasubskrybuj kanał, jeżeli doceniasz moją pracę oraz treści, jakimi się z Tobą dzielę zupełnie za darmo. Teraz wracamy do tematu. Ja wiem, że oczywiście najlepiej, najwygodniej byłoby spędzać cały wolny czas w domu, przy okazji nie trzeba byłoby na nic wydawać pieniędzy, natomiast prawda jest taka, że to zabija Twój związek. Właśnie ta monotonia. Za to robienie nowych rzeczy, czyli czytaj dawanie emocji kobiecie, buduje i utwardza Wasz związek, Waszą relację. Dlatego staraj się przynajmniej raz w tygodniu robić ze swoją dziewczyną coś ciekawego. Pójść na jakiś spacer, pójść z nią do knajpy, restauracji, chociaż po czasie to też będzie nudne, więc bardziej polecam pouprawiać jakiś sport, pojechać na jakieś fajne, ciekawe, fajne, ciekawe miejsce, wspólnie się pobawić, pójść na jakąś rozrywkę w Twoim mieście, albo tak jak już wiele razy mówiłem na tym kanale, zabrać ją na gokardy, strzelnicę, squasha, rzutki, bilarda, karmienie kaczek, basen, park linowy, park trampolin, aquapark, Energylandię, strzelanie z łuku, strzelanie z pistoletu, broni i tak dalej, i tak dalej. Tak naprawdę takich pomysłów jest bardzo, bardzo dużo, jakie możesz, jakie możesz wykorzystać do spędzenia fajnej, emocjonalnej randki ze swoją dziewczyną. A zdecydowanie najlepszą opcją będzie podróż, jakaś wycieczka, niekoniecznie długa, może ona być jedno-, dwudniowa albo tylko na weekend. Dlatego pamiętaj o tym, że monotonia zabija waszą relację, a jeśli chcesz utwardzić twoją relację i sprawić, aby kobieta jeszcze bardziej się w tobie zakochała, to po prostu musisz robić z nią nowe rzeczy, czyli dawać jej emocje, bo właśnie emocje powodują, że kobieta chce być z danym facetem i się od niego uzależnia, jakby nie patrzeć. Jeśli podobał Ci się ten materiał, daj kciuka w górę, zasubskrybuj kanał. To byłoby na tyle. Teraz obejrzyj jedno z tych dwóch wideo, które przygotowałem specjalnie dla Ciebie. To albo to, ale zanim to zrobisz, zajrzyj do opisu, bo przygotowałem tam pewną niespodziankę, z której na pewno będziesz zadowolony.
Dzięki bardzo, cześć.